Cześć, witam Was bardzo serdecznie w unboxingu kolejnej wersji kolekcjonerskiej, kolejnej edycji kolekcjonerskiej i chyba nikogo nie dziwi, że w dzień taki jak dzisiaj jest to Diablo trzy. Edycja kolekcjonerska tej gry wysprzedała się dosyć szybko, zabrakło jej u większości polskich dystrybutorów internetowych, nie wiem jak to było w sklepach lokalnych, ale cieszę się, że, że udało mi się moją kopię zarezerwować już w marcu, dlatego dzisiaj właśnie w dzień premiery jestem w stanie zaprezentować Wam jej zawartość. Wszyscy się śmieją, że jest to edycja komunijna ze względu na, <laughs> na kształty, na kolor i na, na czas wydania. Coś faktycznie w tym jest. Ogólnie trzeba przyznać, że karton sam w sobie jest bardzo ładnie, e, bardzo ładnie wykonany, jest bardzo solidny. E, Tu wszędzie są żłobienia, także, także sprawia naprawdę bardzo przyjemne pierwsze wrażenie. E, Całość otwiera się do góry w ten oto sposób i w środku znajdujemy wizerunek czaszki, zdaje się Diablo, tak, chyba tak. Nie, chyba nie. To jest chyba coś innego, nie będę zgadywał, zgadywał co to jest. W każdym razie to również jest e, żłobione, również sprawia bardzo fajne wrażenie. Um, I co znajdujemy w środku? Na pewno, na, na pewno w pierwszej kolejności byście chcieli zobaczyć e, czaszkę Diablo, czyli to, co było e, głównym elementem, głównym elementem promowania e, tej kolekcjonerki. Znajduje się to w taki właśnie, e, w takim właśnie pudełeczku, e, również ładnie zdobiony. Nie wiem, czy wy to będziecie w tym momencie widać, czy, czy to będzie w tym momencie widać. Um, pudełko otwiera się dosyć topornie, ale mam już z tym pewne doświadczenie. Um, w środku znajdujemy czachę oraz e, pendrive U S B w kształcie, w kształcie kryształu. Mm, kryształ pendrive ma niestety jedynie cztery gigabajty, e, ale w środku znajduje się e, gra Diablo dwa razem z dodatkiem, także jest to fajny gadżet. Um, raczej nie da się go użyć w żaden inny sposób, bo cztery giga to jest raczej zdecydowanie poniżej standardów. No i oczywiście czaszka. Czaszka wykonana jest z jakiegoś takiego solidnego tworzywa. Ciężko mi powiedzieć, co to jest, bo się na tworzywach oczywiście nie znam, ale jest na pewno lepiej wykonana niż, niż figurka Alduina z kolekcjonerki Skyrima. Tutaj jestem zdecydowanie zadowolony. I te dwa gadżety można ze sobą połączyć. Można włożyć kryształ w czaszkę Diablo i, i trzymać go w ten sposób. Powiem szczerze, że mi zdecydowanie bardziej podoba się bez kryształu. No dobra, to odłóżmy sobie na bok. Zarówno czaszkę, jak i kryształ. Przejdźmy do kolejnych, do kolejnych rzeczy. Kolejną najważniejszą rzeczą jest um, artbook. Artbook jest naprawdę wydany świetnie. To jest zdecydowanie dla mnie e, największy plus tej edycji. Um, jest on w solidnej oprawie, z bardzo ładnym coverem. No i w środku oczywiście znajdują się wszystkie arty, e, jakie powinny Was interesować. E, Jest tego łącznie dwieście osiem, około dwieście dziesięć stron bardzo fajnie narysowanych artów. Zwykle w artbookach do edycji kolekcjonerskich albo jakichkolwiek innych edycji nie ma opisów przy artach. Tu na szczęście się takie pojawiają. Jest co poczytać, jest co pooglądać. Naprawdę bardzo fajny gadżet dla każdego fa- fana serii. Um, dobrze, to również odłóżmy sobie na bok.
I przejdźmy do kolejnego elementu, który, którym jest O S T, czyli Original Soundtrack, czyli ścieżka dźwiękowa z gry. Bardzo ładne wydanie. Ja osobiście nie wiem, czy będę jego używał, ponieważ nie mam w zwyczaju używania płyt z muzyką, zdecydowanie wolę formaty komputerowe, M P trzy i tak dalej. Plusem jest to, że całość jest po polsku. Nie zwróciłem sobie uwagi, czy, czy artbook jest po polsku, ale troszkę w to powątpiewam. Płyta z muzyką na pewno jest po polsku, w środku jeszcze znajduje się taka mała kieszonka, a w niej spis osób, które brały udział przy tworzeniu tego albumu. Fajna rzecz, bo, bo muzyka w Diablo jest klimatyczna, to mam nadzieję, że mogliście już e, zobaczyć albo w filmikach z samą grą, albo być może w wersji beta, albo być może sami już gracie w Diablo, bo przecież, przecież wiele osób czekało na nocną premierę. E, dobrze, to odkładamy również na bok, być może tutaj. I zajrzyjmy. E, to jest zwykłe pudełko z grą. Jeśli pójdziecie do sklepu i kupicie edycję standardową, to właśnie dostaniecie coś takiego. Ja tego nie będę otwierał, bo w środku mam mój klucz do edycji kolekcjonerskiej. Właśnie różni to jedynie tym, że w środku jest naklejka, która ma klucz do edycji kolekcjonerskiej, a nie podstawowej. To odłożymy sobie tutaj. I ostatnia rzecz to behind the scenes, czyli kulisy produkcji. Kulisy produkcji, um, kulisy tworzenia samej gry. W środku znajduje się komentarz reżyserski, wywiad z projektantami świata, rozmowy o rozgrywce oraz rozmowy o tworzeniu postaci. Myślę, że to może być całkiem ciekawe i przyjemne doświadczenie. W środku poza, poza broszurką znajdują się oczywiście dwie płytki. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy znajdę w sobie tyle siły, żeby to obejrzeć, ale jeśli, jeśli mi się uda jakimś cudem, to na pewno podzielę się z wami moimi wrażeniami. I to tak naprawdę wszystko, co powinno was interesować. W środku znajduje się jeszcze kilka kart. O, zaraz wszystko popsuję. W środku znajduje się jeszcze kilka kart z kodami próbnymi, testowymi do różnych gier Blizzarda. Ja w środku miałem... Zasłonię, żebyście przypadkiem nie widzieli. Ja w środku miałem jeden klucz do Diablo trójki, do wersji próbnej, który bardzo dzisiaj chętnie rozdam na, na Facebooku. Jeśli nie znacie mojego adresu facebookowego, to znajdziecie go w opisie do tego filmiku. Klucz do Diablo dwa razem z dodatkiem, klucz do World of Warcraft w wersji próbnej i jeszcze jeden klucz do World of Warcraft w wersji próbnej. Te klucze bardzo chętnie dzisiaj Wam wszystkie rozdam na Facebooku, także zwróćcie uwagę wieczorem, bo to nie będzie konkurs, to będzie po prostu kto pierwszy, ten lepszy. No i dobra, to chyba wszystko w takim razie. Fajnie, że coś takiego do mnie dotarło. Jestem, jeśli miałbym porównać to do mojej poprzedniej kolekcjonerki, czyli Skyrimowej, to z tej od Diablo jestem zdecydowanie bardziej zadowolony. I przede wszystkim była ona tańsza, ponieważ kosztowała mnie ona trzysta sześćdziesiąt złotych, Teraz pewnie będziecie mieli już problem ze znalezieniem kolekcjonerki w takiej cenie. Z tego co wiem, ludzie już się licytują o kolekcjonerkę strasznie na Allegro i ceny sięgają nawet osiemset złotych, także no nie są, nie są to, nie są to małe kwoty. Ale jeśli ktoś załapał się wcześniej w przedsprzedaży, to gratuluję, bo na, na pewno był to dobry zakup dla każdego fana serii. No i cóż, widzimy się już niedługo w Diablo trzy. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się ciepło i cześć!